My jesteśmy siostrami, Kasia ma 37 lat. Wcześniej pracowała w firmie zajmującej się sprzedażą telefonów komórkowych. No, była szczęśliwą mamą, samotną, samotnie wychowuje dwójkę dzieci, ale była szczęśliwą, aktywną osobą, uprawiała dużo sportu, uwielbiała muzykę, kochała Dawida Podsiadło i prowadziła sobie szczęśliwe życie. Generalnie to był listopad. Kasia wybrała się na kawę z kolegą i jechała autostradą A2 właśnie do restauracji. Było ciemno, padał deszcz. Zatrzymali się przed ciągiem samochodów, który stał tam właśnie na autostradzie i niestety tir, czyli auto dostawcze, nie wyhamowało przed samochodem, w którym była moja siostra i uderzyło z impetem. W wyniku tego wypadku Kasia doznała ogromnego urazu głowy, rozsianego urazu aksonalnego mózgu, zapadła w śpiączkę i wybudziła się z tej śpiączki po tak naprawdę 7 miesiącach i do tej pory dochodzi do sprawności. Dzięki wsparciom Funduszy Europejskich moja siostra może korzystać z udziału w projekcie Łowickie Centrum Usług Środowiskowych 2. Udział w projekcie pozwolił mojej siostrze na lepsze funkcjonowanie. Dzięki pomocy i wsparciu opiekunki Kasia może aktywnie spędzić czas na dworzu, bo czasem pójdzie z panią na spacer, pomaga też nam w codziennych obowiązkach, czyli w kąpieli czy w karmieniu. Rehabilitacja jak najbardziej pomaga mojej siostrze się usprawniać cały czas po wypadku. Dzięki rehabilitacji stawia już pierwsze kroki, jest pionizowana i mamy nadzieję, że wkrótce dojdzie do sprawności. Terapia logopedyczna również bardzo jej pomaga w poprawie komunikacji. Dzięki temu, że Kasia korzysta ze wsparcia z dowozu posiłków, jest to dla nas i dla naszej rodziny bardzo pomocne i jest dużym wsparciem. Prowadzimy też stronę Budzimy Kasię na Facebooku, gdzie można zobaczyć jej postępy i tak naprawdę z osoby, która była bez kontaktu, która tak naprawdę nie wiedziała, co się wokół niej dzieje, kroczkami, etapami wracała do tej sprawności i tak naprawdę wszyscy znajomi, rodzina widzą ten postęp i to jest dla nas najważniejsze i dlatego walczymy.